Z nami Marcin Siwy po treningu. Tak na dobrą sprawę trenujesz, tylko jeszcze nie wiesz chyba, do czego trenujesz.
Witam wszystkich. No, robię trening, trenuję, cały czas się ruszam. Zobaczymy, jakie tam będą plany z promotorem do następnej walki i czekam.
To tak spytam cię, bo niedawno trenowałeś, była szansa na Gromdę, więc to dalej jest aktualne?
Powiem tak, no jakiś ekstra fight mógłbym mieć, ale bardziej chciałbym karierę zrobić w boksie niż w tej gromdzie. No.
A w ogóle podoba ci się ta formuła walk, Gromda?
No coś takiego innego, nie? Zawsze można się tam sprawdzić, każdy zawodnik z ulicy czy coś, no. Coś innego.
Bo właśnie, bo takich kilku pięściarzy takich znanych, typu Artur Szpilka, no nie tylko Artur zresztą, bo nawet Maciej Miśkin o tym mówił, że no niby ta Gromda to jest taka, wydawałoby się po zakończeniu kariery, ale kusi was gdzieś ta walka na gołe pięści.
Wiadomo, każdy zawsze chce się sprawdzić w takiej formule. No ja też bym chciał, no ale czy to po prostu nie moich jakichś planów bokserskich nie pokrzyżuje. Też jakaś kontuzja czy coś ręki, no to jednak to jest bez rękawic.
Jasne, to teraz wróćmy do twojej ostatniej walki. Fajne zakończenie, rywal niewygodny i taki niemiły, bo tak rekord słaby, a widać było, że potrafi boksować i tak na dobrą sprawę, jakbyś go tam tak mocno nie trafił i to by szło na punkty, to ta walka mogłaby tam naprawdę być trudna w późniejszej fazie.
Nie wiem, no tak się po prostu skończyła. Też na to nie liczyłem, że skończę to przed czasem, nie wiem, w pierwszej rundzie, czy w drugiej skończyłem. W drugiej rundzie skończyłem tą walkę, też na to nie liczyłem, ale tak wyszło, no wyszło dobrze. No, takie były wcześniej niby założenia moje, że widziałem, jak tam nie wiem, atakowali go i też się cofał ten zawodnik, jak dostawał, to już jak dostał, to już uciekał, nie? No ale tak wyszedłem, tak to wyszło i tyle, no.
To ostatnie twoje walki fajnie wyglądają, no bo tutaj mówię o tym pojedynku, był też Kamil Bodzioch, szybko skończony, który potem się z fajnej strony pokazał w następnej walce, więc to gdzieś tam wraca na właściwe tory, bo już w pewnym momencie, tak nawet ja troszeczkę już taki malutki krzyżyk na to postawiłem, a to pokazuje, że jeszcze jesteś na tej powierzchni.
Nie no, chcę coś osiągnąć jeszcze w tym boksie, wiem, że mogę, jak się przygotuję, będę miał odpowiednie przygotowania, sparring partnerów, cały obóz, wiem, że mogę coś jeszcze zrobić i osiągnę, jeszcze pokażę.
Tylko wiesz co, Marcin, bo tak z jednej strony ma to wszystko ręce i nogi, co mówisz, tylko z drugiej strony tak jakby przewinąć wszystkie twoje wywiady z ostatnich 3 lat, to tak na dobrą sprawę się to powtarza, że nie masz tych odpowiednich przygotowań, że nie masz odpowiednio długiego czasu, że tak trochę te walki przychodzą tak na chybcika i nie wiesz o tym zbyt wcześnie, tak? Coś fajnie by było, gdyby jakiś był plan na Marcina Siwego, który niewątpliwie potencjał ma.
Jakbym miał też plan na mnie jakiś przemian czasu, mniej więcej rozpisany, to wtedy jest po prostu inaczej się można przygotować, sparring partnerów dobrać, w ogóle robić te sparring, bo też miałem mało sparingu. Do Bodziocha się szczerze dużo szykowałem do tej walki. Wziąłem ją na poważnie, tak, każdą walkę biorę, ale tu miałem obóz przygotowawczy dobry. Też sparowałem z chłopakami, z Jakubem Sosińskim, z Kamilem Sokołowskim. Przyjechali, sparowali ze mną, więc też dużo. No do tej walki mało sparowałem, miałem jeden sparring. No to też nie ma co po prostu też ode mnie chcieć dużo.
Czyli rozumiem, że jesteś w stanie sobie nawet sam to zorganizować pod warunkiem, żebyś miał te wyprzedzenie powiedzmy 8-10 tygodniowe, tak?
No wiadomo, no wtedy po prostu wie człowiek, na czym stoi i co może wtedy zrobić, nie? W jakim punkcie jest i co może do przodu, żeby poszło.
Dodajmy, że w marcu Mateusz Borek i przede wszystkim Mariusz Grabowski robią galę, ale na ten moment nic ci nie wiadomo, żebyś na nich boksował.
Nie, na razie nic nie słyszałem, zobaczymy, co z promotorem ustalimy następną walkę.
Z jednej strony jesteś otwarty na każdego, na wyjazd, pod warunkiem, że będą to sensowne pieniądze, ale też nie ukrywasz, że raczej wolałbyś w Polsce tutaj boksować póki co. Chyba że naprawdę byłaby oferta jakaś, no naprawdę godna tego, żeby wyjechać.
Nie, no wiadomo, jak każdy, no chce zarobić jakieś pieniądze w tym boksie, po to trenujemy, po to boksujemy, żeby zarabiać. Ale jakby tu w Polsce będzie coś, jakaś oferta też fajna, no to ją wezmę. Więc nie ma tak, że nie chcę przy jakimś tu z jakimś Polakiem boksować. No wczoraj ostatnio się walka z Bodziochem też na pewno podobała, niby się śmiali z tej walki, no ale zrobiła swoje.
Myślę, że śmiali. No, śmiał się jeden kibic, a z tego wyszła fajna promocja walki.
No oczywiście pas mam w domu, zawsze to coś, nie?
No i wyszło to fajnie. Właśnie, bo tak w Polsce trudno będzie ściągnąć naprawdę, bo to nie dość, że są koszty, to jeszcze waga ciężka to podwójne koszty. Ale ty też nie ukrywasz, że jesteś otwarty na te walki polsko-polskie. Stylu robi walkę. No jakby miał określić, która walka, na przykład wiadomo, że od strony sportowej Artur Szpilka, Łukasz Różański jest ciekawą walką, ale skoro stylu robi walkę, to ja uważam, że Siwy Różański to jest najciekawsze zestawienie w polskiej wadze ciężkiej. Nie mówię, że najlepsze od strony sportowej, ale na pewno najciekawsze, jeżeli chodzi o bitkę.
Nie, no oczywiście ja się na tą walkę godzę, jakby był po prostu chętny, czy do tej walki by doszło, no to jestem na tak, no a to zależy po prostu od promotora i jak się dogadamy z jego promotorem. I jakby w ogóle takie coś miało być.
Na ten moment to chyba Łukasz myśli o Szpilce, nie o tobie, ale jeżeli by to się nie udało, bo ten czas upływa, Artur twierdzi, że to do końca marca powinna się odbyć, no to być może się to pojawi na horyzoncie i ty powtarzasz, rozumiem, że ten Łukasz Różański to jest facet, który by cię interesował.
Nie, no jestem na tak, no jeżeli po prostu dojdzie do tego, że będzie walka miała się stoczyć, odbyć, no to nie ma problemu, no.
Ty godziłeś się już w przeszłości na inne walki, tak? Tam był Brzeski, teraz mówisz o Siwym, tam jeszcze jakbym sięgnął głęboko pamięcią, to innych chłopaków też byś przyjął, no i był Bodziach przede wszystkim, prawda?
No, Kownacki też kiedyś był, też się zgodził na tą walkę na Polsat Boxing Night, tylko gala się nie odbyła. To też było.
To tak twoim zdaniem, co stoi na przeszkodzie, jak na dobrą sprawę, skoro ty jesteś na tak, to czemu te walki nie dochodzą do skutku?
Nie wiem, no czasem jest za mało czasu na przygotowanie i czasem po prostu się wszystko rozmywa. Jak się coś zacznie, się to zacznie, już się po prostu rozmywa, nie? I tyle. No może teraz coś się po prostu zacznie dziać.
W tej chwili jesteś na takim etapie, że trenujesz nie wiesz do czego, ale trzymasz tą wagę, tak? Już nie jest to ta waga, że tak startujesz na dobrą sprawę, ten obóz, ten twój przygotowawczy to nie jest obóz, tylko zbijanie wagi, bo tak było jeszcze powiedzmy 2 lata wstecz.
Nie, no teraz mam tam 115 kilo, teraz na następną walkę będę musiał ze 110 kilo mieć. Zobaczymy, jak się będę czuł, prawda, też nie będę na siłę robił, ale też wiem o tym, że jak jestem lżejszy, to się lepiej czuję, jestem bardziej dynamiczniejszy, szybszy, lepiej się ruszam. Żywy taki, żywszy jestem, nie?
Wiadomo, że boksujesz tak, jak ci rywal pozwala, być może Bodzioch ci wyjątkowo pasował, natomiast tam pokazałeś tę dynamikę, tak, czego czasami brakowało wcześniej, ale też sam przyznałeś i za kamerą, i teraz poniekąd o tym powiedziałeś, że do Bodziocha się w sumie tak najpoważniej przygotowywałeś z tych ostatnich kilku walk.
Nie, no to były moje takie najpoważniejsze przygotowania, bo trenowałem ponad 3 miesiące do tej walki z trenerem Gabrielem Skibą na Śląsku w Będzinie, więc jak będę wiedział wcześniej, że mam jakąś walkę, to po prostu się do niej przygotuję, czy będzie to Różański, czy ktoś, nie wiem, nie będę po prostu tego ustalał sam.
Ale Różański to jest ktoś taki na samym szczycie twojej listy życzeń?
Nie wiem, no po prostu na pewno ta walka by się na Polskę sprzedała, bo dużo kibiców, dużo na portalach różnych piszą, żeby moją walkę z nim zrobić. Jak do tego dojdzie, no to jestem na tak, no ale to ja nie będę też za wszystkich decydował, prawda?
To raczej tak wolisz spokojnie, tam jakieś emocje to raczej w ringu, tak? Tam trash talking to raczej nie twój styl, prawda?
Nie, no ja się znam z Łukaszem, poznaliśmy się kiedyś, rozmawiamy cześć, cześć, więc ja nie mam, wiesz, po prostu jakiejś, nie wiem, do niego złej krwi czy coś, no. Ja nie jestem taki, żeby się nagle, nie wiem, pluć czy coś przed tym i trzeba wyjść do ringu, zrobić swoje i tyle, no.
Jesteś mieszkańcem Częstochowy, tu jesteś kojarzony z Częstochową, natomiast trenujesz ostatnio na Śląsku. Powiedz coś więcej.
W Będzinie trenuję, tam mamy taką salkę, ring, worki, taką salkę całą przystosowaną na Śląsku. No tam niczego więcej nie brakuje, no tylko zawodników i sparring partnerów sprowadzić, żeby tam trenować. Obóz cały tam można po prostu zrobić też do walki i nie ma nic do tego.
Ci mniej tobie życzliwi powiedzieliby, że Marcin Siwy jest takim sportowcem bez ambicji, a tak na dobrą sprawę to jak chcesz ich skontrować, to co powiesz? Jakie są twoje ambicje sportowe? Bo no, w tych czasach amatorskich w boksie zawodowym to taki Sprott, Bodzioch, tak, to są takie twoje wizytóweczki, ale nie było jeszcze takiego wielkiego pojedynku. Natomiast w tym boksie olimpijskim, no choćby z mistrzem olimpijskim się biłeś, prawda, z którym toczyłeś w miarę wyrównany pojedynek. Jakie są, tak, bo nawiążę do początku tego pytania, którego ostatecznie zadałem, jakie są twoje ambicje sportowe? Czy ty wierzysz, że możesz coś dużego osiągnąć jeszcze w tym boksie zawodowym?
Nie, po prostu wiem o tym, że jak będę miał przygotowania i cały czas teraz trenuję, nie ma tak, że mam jakąś przerwę, nie wiem, pół roku, czy 3 miesiące, czy miesiąc. Cały czas trenuję, jestem w treningu, coś cały czas robię i wiem o tym, że jak będę miał, nie wiem, walkę mieć za 3 miesiące, czy za pół roku z kimś, nie wiem, z jakimś zawodnikiem, to się do niej przygotuję. Wiem, że jestem w stanie ją wygrać. Nie powiem, że wygram przed czasem, nie wiem, z Joshuą czy z kimś, bo to nie na tym po prostu polega, ale jak będę miał sparingi i wszystko sobie przygotuję się tak, jak powinienem, to dam po prostu dobrą walkę i będzie się z czego cieszyć jeszcze. No, to nie ma tak, że ja już nic nie osiągnę, bo wiem o tym, że coś osiągnę jeszcze w tym boksie.
Marcin, jako że za chwilę trzydziestka, będziesz gorąca trzydziestka, ja ci życzę, także już ten wiek już taki powoli powinieneś wchodzić w ten najlepszy okres kariery. Ja ci życzę, żeby te duże walki były przed tobą jeszcze, No i żebyś paru osobom jeszcze utarł nosa.
Nie no, ja wiem, dziękuję bardzo. Będzie tak, bo no nie ma innej możliwości. No, niech po prostu jakąś tu walkę zrobią. Jestem już na tym poziomie, że po prostu muszę już jakieś walki brać. Za granicę też pojadę. Też jakąś walkę wezmę, tylko wszystko musi być z głową zrobione. To nie ma tak. Na razie powiem wam tak, w Polsce chciałbym coś jeszcze poboksować, a dalej co będzie, no to już nie ode mnie zależy.
To w sumie miałem kończyć, ale zapytam cię o taki prywatny ranking. Może nie top 10, ale top 5, top 6 wagi ciężkiej w Polsce. Jak byś to widział? Bo myślę, że mimo wszystko Adam Kownacki numer 1, pomimo tej wpadki. Zgadzasz się? To skoro się zgadzasz, to kto 2, 3, 4, 5, 6?
<laughs> Nie wiem, no, Mariusz Wach.
Dwójka?
Mariusz Wach dwójka. Mi się wydaje, że Różański. No ja nie będzie po prostu, nie będzie po prostu, co ja będę tam, no to
Nie, ale no, chcę, żebyś się tam gdzieś umieścił, bo... Nie, no bo na przykład, wiesz, jeżeli wierzysz w to, że jesteś w stanie wygrać z Różańskim, a Różańskiego przed chwilą na trójkę wsadziłeś, to możesz powiedzieć śmiało, że 3 ja, a 4 Różański, tak?
to nie jest, ja tego nie ocenię, po prostu niech kibice.
Ja nie, to nie chcę, żebyś kibice oceniali. Ja chcę, żebyś mi powiedział, czy się czujesz, bo rzeczywiście to może zostać odebrane jako jakaś swego rodzaju pycha, tylko czy ty stawiasz siebie w tej pierwszej piątce wagi ciężkiej w Polsce?
No, stawiam siebie tam, ale nie wiem na którym miejscu, no to już ja tego nie ustalę, no to ring zweryfikuje, jakby tak miało być te walki, nie wiem, czy nie wiem, ze Szpilką, z Różańskim, z Kownackim, to wszystko można nawet zrobić taki jakiś turniej, nie, czy coś, nie?
W sumie, bo o Kownackim i Różańskim już była wcześniej mowa, ale o Szpilce jakoś nie słyszałem. Rozumiem, że Artur to też nie jest żadna przeszkoda i byś chętnie z Arturem zmierzył rękawice, tak?
Nie no, ja go znam, znam go osobiście, znamy się, kolegujemy, więc nie, jakby miał do tego dojść, no to oczywiście, no jestem na tak, no nie to, że ten, no, że się boję tej walki czy coś, bo się nie boję się.
Ja sobie, tobie, sobie i wszystkim kibicom życzę, żeby te walki się odbyły. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.